Siema, siema, kolejny dzień, kolejny gość. Słuchajcie, mam obok siebie Sebastiana. Sebastian jest prezesem Świętokrzyskiej Grupy Eksploracyjnej. Jak wiecie, jest wielu tak zwanych wolnych poszukiwaczy skarbów. Sebastian, powiedz mi, dlaczego warto jest zapisywać się właśnie do stowarzyszeń? Co stowarzyszenie zapewnia, co stowarzyszenie daje?
No, przede wszystkim daje możliwość poznawania nowych ludzi. Nie chciałbym tutaj mówić, że w kupie siła, <laughs> ale na pewno razem można więcej osiągnąć poprzez wymianę doświadczeń, wiedzy, no i wielu, wielu, wielu innych aspektach można wspólnie więcej zrobić, tak naprawdę.
Ja myślę też, Sebastian, że chyba wspólnie jako grupa reprezentujecie pewną ilość osób i może łatwiej jest też pozyskać pozwolenie od konserwatora.
Z pewnością tak, z pewnością tak. Łatwiej też jest przygotować wnioski, przygotować mapy. Jednej osobie na pewno jest to trudno zrobić i tym bardziej jeśli teren poszukiwań jest obszerny. No, w kilka osób na pewno łatwiej, z całą pewnością.
A jak widzicie, Świętokrzyska Grupa Eksploracyjna jest kolejną grupą, która pomaga mi w realizacji badań. Serdecznie dziękuję, Sebastian.
My również dziękujemy, że mogliśmy wziąć w tym udział.
A dla Was wszystkich wstępujcie do super stowarzyszeń zarządzanych przez ekstra ludzi. Pa, pa!
Pozdrawiamy.